Dziś będzie filet z indyka pod żurawinową pierzynką. To już taki będzie, wiecie, delikatnie mówiąc, świąteczny przepis, aczkolwiek można go sobie przygotowywać to kiedy ma ochotę i czas. Pierwsze, co musimy zrobić, to przyprawić mięso. A przyprawiał będę, już Wam tłumaczę. Czerwoną słodką papryką, starty wcześniej czosnek, sól, czarny pieprz. Łączymy. Nacieramy porządnie mięso. I tak przyprawiony filet musi odstać minimum pół godziny, a najlepiej jak postoi sobie godzinę lub dwie. Zrobię żurawinową pierzynkę. Do miski dodaję kilka łyżek konfitury z żurawiny. Do żurawiny należy dodać majonez. Ja użyję majonez kielecki bez konserwantów. Pokroję taką gałązkę rozmarynu, świeżego rozmarynu, który nada taki wspaniały aromat. Kroimy drobniutko. Dodajemy musztardę, taką z miodem, otartą skórkę z pomarańczy i łyżeczkę soli. Dokładnie wszystko mieszamy. Mięso zwiążę w dwóch miejscach. Gotowe. Musimy teraz obsmażyć. Ma skwierczeć. Obsmażamy z każdej strony. Wtedy mięso w środku będzie soczyste. Na dno naczynia żaroodpornego kładę trochę pierzynki. Dodaję kilka gałązek rozmarynu. Wsypuję świeżą żurawinę. Kilka kawałków pokrojonej pomarańczy. Przekładam mięso. I na mięso kładziemy naszą pierzynkę. To wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni na półtorej godziny. Pieczeń upieczona. Wyjąłem ją przed chwileczką z piekarnika. I teraz bardzo ważne. Pieczeń polewamy sosem, który jest na dnie. Razem z tą żurawinką. Muszę odczekać około dziesięciu, może dwunastu minut, zanim zacznę kroić. Jeszcze raz tak obrócę. Mm. I sok nie wycieka na deskę. Mm. Rewelacja. Wow. Wyszło idealnie. Po prostu petardina. No a jak Wam się przepis podobał? Zostawcie mi serduszko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.